Hej, hej, hej! Dzisiaj Wam pokażę moje 8, 6 luzytanów, które są o tam na końcu stajni. No, więc ja tam pójdę i Wam wszystko pokażę od pierwszego luzytana do ostatniego. Więc pierwszym luzytanem jest Rainbow Eyes, tak. Zmieniłam mu strój, przez to jest trochę szybszy, ma 10. level i był to mój pierwszy luzytan. Czy moim pierwszymi dwoma luzytanami były magiczne, ale teraz obecnie z tych normalnych jest ten. Drugim moim luzytanem jest moja perełeczka, czyli Ice Fire. Ma największy level w ogóle ze wszystkich moich koni. Wygląda tak. Jest bardzo piękna. Jak widzicie, Ice Fire. A jak wiecie, jest ona ze Star Stable Horse. Następnym koniem jest Star Time. On też jest ze Star Stable Horse. Więc no. Na razie z nim w ogóle nie trenowałam. Na razie czekam, aż tamtego wytrenuję na 15. Więc to jest Star Time. Mogłam mówić lub nie, on też jest ze Star Stable Horse. Następnym koniem jest Skyfall. I jest to siwasek. Siwusek malutki. No. Go też jeszcze na razie nie trenowałam, bo czekam, co ten lisek robi. I go normalnie kupiłam w Winnicy. Przedostatnim luzytanem jest Cherry Eyes. Tak, jest to bardzo ładny Andalus. Kupiłam go w Winnicy za 949 Starcoins. I mam pierwszy level, bo jeszcze go nie trenowałam. Ostatni koń to Clever Horse i tak, jest to najnowsza klacz. Jak widzicie, kupiłam ją zaledwie wczoraj, więc tak. I kupiłam ją na farmie Steve'a. I to na tyle w tym odcinku, więc do następnego, trzymajcie się i cześć!